Cześć! Emilka już wyjechała. Nie było o tym odcinka, ale Emilka już wyjechała, więc Mia ma pokój tam, gdzie Marcel i Emilka, a Marcel powrócił tam, gdzie miała Mia. No i teraz będzie odcineczek o tym, że dwie siostry bliźniaczki, czyli Basia i Nina, mają urodziny. No to zaczynamy. Kuba, czy nie masz wrażenia, że jutro jest jakiś szczególny dzień? No mam, ale nie wiem jaki. No właśnie ja też. <gasps> Urodziny dziewczynek! No właśnie. Dobra, idziemy powiedzieć mi i Marcelowi. Mia! O, cześć mamo! Jutro są urodziny Niny i Basi. Serio? Ale fajnie! No, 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 dobra. Jeszcze Marcelowi chodźmy powiedzieć. Marcel, Marcel! No co tam? Jutro są urodziny dziewczynek. Poważnie? No to nieźle. Ale no, ja sobie oglądam tu film jakby coś. Och, no jak zwykle. Nie za dużo tego komputera. Nie, to tylko mecz siatkarski. No niech będzie. No to musimy załatwić wszystkie sprawy. Tak, rzeczywiście. Idę spać. No nie, serio, muszę jak zwykle załatwić wszystko sama. Dobra, idziemy. Trzeba załatwić torcik. Idziemy. Dzień dobry. Dzień dobry, proszę pani. Czy w czym mogę pomóc? Tak, moje dwie córeczki mają jutro urodziny. Bliźniaczki, tak? No jedna się urodziła parę sekund później, ale tak. Dobrze. A ile kończą lat? Roczek. O, takie młode i pani im wyrządza imprezkę? Ach, ale dobrze, to co mogę zrobić? No, chyba jakiś torcik poprosimy. One będą go jadły? Nie, nie mam zębów, ale będzie impreza, po prostu. No dobrze, no dobrze, jakie? Mamy czekoladowe, jednorożcowe, czyli truskawkowe i cukierkowe. Bo ciasta są wiśniowe, szarlotki, dyniowe, gruszkowe i takie te. Okej, no to chyba ten truskawkowy, ten jednorożcowy niech będzie torcik. Dobrze. Już, dwa czy jeden. Albo niech pani weźmie tam jeden taki, jeden właśnie ten truskawkowy, drugi no jakby cukierkowy. Dobrze.
Proszę. Oj, przepraszam. Powinniśmy jeszcze mieć jakieś, o, truskaweczki. Bardzo przepraszam za to. I gdzieś powinniśmy mieć tu. Oj, proszę, przepraszam. Idę po cukier. Dobrze, już jestem. Już mamy cukier. To jeden cukierkowy, drugi truskawkowy. Może być? Tak, tak, piękne. Teraz do piekarnika. Zaraz będzie można odebrać. A coś do picia pani dać na poczekaniu? Tak, kawa może być. Dobrze, proszę sobie usiąść. Już w kubeczku kawa. Gdzie my tu mamy tą. O, tu mamy właśnie. Tak, tak. Proszę, kawa. Dziękuję. Dobra, bardzo. O, dobrze. A jakieś pieczywko? Polecamy bardzo rogaliki. O, w sumie kupię tam, bo mamy już mało. I ciekawie ten... Poproszę jeden taki ciemny chleb. Jeden ciemny. Tak. I ze dwa takie rogaliczki. I rogaliki, dobrze. Proszę bardzo. Dziękuję. Jeszcze tu jakąś siatkę. Ma pani jakąś? Niestety nie. A, chwila, moment. Może już pójdę. Już pani od razu proszę dać, to schowam. Okej. Już idę. Już jest wszystko dobrze. Dobrze, dziękuję. O, już, już, już. Torciczki są gotowe. A jakaś świeczka na ten drugi? Bo w pierwszym jest. Nie, jakoś sobie dam tu radę chyba. Dziękuję. To do widzenia. Do widzenia. Dobra, dobra. Jestem. I jeszcze mam w aucie parę dekoracji. Kupiłam i świeczkę. I okej. Gdzieś trzeba to schować, żeby nikt nie zjadł. Dobra, tu schowamy. I jutro może przygotuję imprezkę tutaj. Dobra. To krzesło można usunąć, bo Emilka już pojechała. Okej, spoko. Jesteśmy... Jakby no, krzesło już jest. Dobra, no to ja już idę spać. I dzieci niech też idą, bo jest późno. Kuba? Kuba? Ej, dzieci, gdzie jest Kuba? Znaczy tata. No, on już poszedł spać. Okej, a nie wydaje wam się, że już jest późno? Nie.
Marcel? Za dużo tego komputera. I ja tak samo z tym tabletem. Już go wyłączaj. No ale właśnie miałam bonusowy level. Trudno, idź już spać. Przebieraj się w piżamkę szybko i idź spać. Dziewczynki też trzeba położyć już. I Marcel też już koniec tego komputera. Ej, ale właśnie mieli wrzucić do kosza piłkę. Trudno. Już ten się przebieraj. I zaraz tu przyjdę sprawdzić. Dobra. No to no. Jakby jeszcze idę ten umyć zęby. Okej. To chodźcie dzieci, jeszcze umyjcie zęby. Albo ja położę dziewczynki, wyjdźcie to umyć zęby. Ja też się przebierz. No właśnie się przebieram, mamo. O, dobra, jestem przebrana. Idziemy ja myć zęby. 2 minuty później. Już jesteśmy. Okej, no to już dobranoc. Dobranoc. Pa, Mia. I Marcel też dobranoc. Dobranoc, mamo. Okej, ja też pójdę spać już, no i tak dalej. Okej. Nie wierzę w to, że Kuba już... No ale zobaczymy. Jeszcze się tu wykąpię w sumie, albo dobra, już trudno, jutro się wykąpię rano. Ty, rzeczywiście, Kuba już śpi. No dobrze, no to się przebierzemy w piżamkę i idziemy spać. Ranek. Która godzina? Tutaj jest ta maseczka mi w ogóle nie zauważyłam. Dobrze, która godzina? 11 już? O matko, co tak późno? Na szczęście jest niedziela. Kuba, wstawaj. No co jest, jest niedziela. Ale są urodziny dziewczynek. A, załatwiałaś wszystko? Tak. Ale czemu ja zawsze muszę załatwiać? Ubierz się jakoś ładnie, w ogóle tak jak na przykład ja ładnie. Jakieś tak... No dobra, dobra, ubiorę to, niech będzie. No może być. Dobra, ja się uczeszę jeszcze troszkę tak, bo to w końcu urodziny. No ale one nawet nie wiedzą, że mają. O, błagam cię. Dobra, chodźmy. Budzić dzieciaki, no. Szybko, szybko. Mia, wstawaj! A, przecież niedziela, mamo. Ale są urodziny dziewczynek. Serio? A, no to okej, to trzeba było tak od razu. To ja się ubieram w tą sukieneczkę moją i w opaseczkę piękną. Dobra, to idziemy jeszcze budzić Marcela. Marcel, wstawaj!
Jest niedziela. Czemu każdy to mówi? Ale są urodziny dziewczynek, a poza tym już jest 11:30. A serio? Aha, no to trzeba tak, bo od razu już się w coś takiego ubieram, jakiegoś tegoś. No dobra, niech będzie już w to. No dla dziewczynek byś się bardziej trochę postarała. No niech już będzie, mamo, nie przesadzaj. Okej, zrobimy im niespodziankę. Ale przecież, mamo, one same nie przyjdą. Dobrze, no to wy je, tata je weźmie, a my tam przygotujemy wszystko. No dobra, dobra. Dobra, chodźcie, przygotujemy wszystko. A mamy jakiś tort? Tak, mamy. Dobrze. Trzeba jeszcze pozaświecać światła, bo są zgaszone jeszcze po nocy. To tu pozaświecamy w ogóle. I okej. To teraz robimy. Okej, jest wszystko gotowe, wszystko ładnie i w ogóle, więc teraz trzeba zawołać taty, żeby przyniósł dziewczynki. Kuba! Chyba nie słyszał, umiem to zrobić lepiej. Kuba! Czyli tata! Co? Dziewczynki przynieś! Okej. Widzicie? Ja to umiem jednak robić. Tak, tak mnie. Skąd mi się wzięła urodzinowa czapeczka na głowie? A, dobra, mniejsza. Dziewczynki, cześć! Urodzinki! Uuu, już mu gadają dobrze. Fajnie, ale tak, macie urodzinki dzisiaj. Urodzinki, urodzinki! Tak, tak, chodźcie. Ej, uwaga, chowajcie się, szybko! Zaraz przyjdą pewnie. Dobra, szybko, szybko. Chowamy się. 3, 2, 1. Niespodzianka! Oj, niespodzianka! Urodzinki, urodzinki! Tak, urodzinki. Wszystkiego najlepszego, dzieciaki. Ojej. Dobra, dzieci, bawcie się, bawcie. Tak, zaraz będzie impreza. Tylko na razie taka tradycja urodzinowa. Jakby nie w każdej urodziny to robimy, ale zawsze w pierwsze można to zrobić. Jakby no, w pierwsze się to robi u nas w rodzinie, w roczkowej jakby, że na początku oglądamy film. O, film! Fajnie!
O, jak dziewczynki dziwnie wyglądają w tych czapkach. Dobra, siadamy. I to jej tata wam jakiś puści i pooglądajcie. Tak, to puścimy jakiś. No to jest film jakiś. Nie ma płyty. O, co jest? Dobra. Tak, to obejrzymy jakiś film. To oglądajcie sobie. O nie! Tak naprawdę to jest kłamstwo, że się ogląda filmy, ale no nie! Przez to wszystko zapomniałam o prezentach. Nie mamy żadnych prezentów. Trzeba szybko po coś lecieć. Ale przynajmniej mam jakieś zajęcie. Dzień dobry, pan sprzedawca. Tak. Szukamy prezentów dla dzieciaków. Mhm. No, to ma pan jakieś? Może. Ile dzieci mają lat? Roczek właśnie dzisiaj kończę teraz. Aha. Nie mamy tu dla roczków. Dla roczek. Ach! Trzeba iść do innego sklepu. Dobra, lecimy. Dobra, szybko lecimy. Raz, dwa, raz, dwa. Okej, na szczęście tu też jest sklep dla Bobo. Nie ma tu sprzedawcy. Może powiedzmy tak. Halo, dzień dobry, pani sprzedawczyni tamtego sklepu. Wszystkich. A no to świetnie się składa. No dobrze. Co pani chce? Coś na urodziny dla dziewczynek, które kończą roczek. Ha, ha, ha. Dla dziewczynek mam tu bardziej zabawki dla chłopców, więc nic. A, jeszcze jeden sklep nas został. Cześć, siostra. O, cześć, Aniu, cześć, siostro. Słuchaj, sytuacja awaryjna. No co się dzieje znowu? Tobie, bo tobie się ciągle coś przydarza. Słuchaj, moje dwie córki. Które? No, te. Nina i Basia, wiesz, te najmłodsze. A nie ma czasu na wyjaśnienia. Mam dzisiaj urodziny i potrzebuję prezentu szybko. O, tak się składa, że właśnie dostaliśmy dostawę najlepszego prezentu na urodziny dla dzieci. Proszę, ten się spodoba. A co tam jest? Zobaczysz, siostra. No okej, mam nadzieję, że jest dobre. Lecę. Pa, siostro. Dobra, minęło dopiero pół godziny, więc może jeszcze nie obejrzeli tego filmu. Ale dobra, idziemy. Ech.
Tylko gdzieś to tu damy. Dobra, schowam w sumie. Tak. Cześć! O, właśnie skończyliśmy film. Gdzie ty byłaś? No właśnie, mamo, gdzie ty byłaś przez cały ten film? No, ja byłam w łazience. Nie, sorry, nie w łazience. Coś jakby... Nie, nieważne, nie chcę o tym gadać. No dobra. To czas chyba na rozpocząć imprezę. Tak, impreza. Jej. No to torciki. Mamy dwa? Tak. No to w takim razie, no chodźcie. Ciekawe, kto to puka. Idę otworzyć. O, cześć! Dzień dobry, pani Grażyno. Wiem, że dziewczynki się ma urodzinki. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzinek dziewczynek. Babcia, babcia. Tak. Cześć, dzieci. No to. Torcik? Tak, właśnie torcik. Jeden dla Niny, drugi dla Basi. I tak. To który dla Niny, który dla Basi? A jak wam się wydaje? Dla Basi będzie ten, a dla Niny ten. No, okej, to teraz prezenciki jeszcze. Już wyjmijcie te trąbki, już je wyrzucimy w ogóle. No. I teraz jeszcze te prezenciki. Jakby mamy jeden, ale... Skąd ty je, mamo, wzięłaś? Nie wiem, jakby no, ze sklepu. A! Ale fajne. Aha. Ale fajne to jest. No bardzo. I kartka urodzinowa. Moc życzeń, tak. No, czyli właściwie fajne urodzinki to można wyrzucić, bo dziewczynki tak sobie tego nie przeczytają. 2 dni później na wieczór. Ale fajne to jest, mama! Bardzo! No, to się cieszę, dziewczynki, w ogóle, że wam się podobają prezenty, tak. Fajne, fajne! Wymienimy się? Tak. A jednak to jest fajniejsze. Hihi.
No to w takim razie chyba dziewczynkom się podoba prezent. Bardzo, bardzo. Ej, w ogóle zauważyliście, widzowie, że już zaczęliśmy tak powoli taki mówić. Niedługo będziemy już duże, takie duże, duże. Jak będziemy miały 2 latka, to będziemy bardzo duże już i będziemy bardzo dobrze już mówić, bo my jesteśmy już duże, chociaż dopiero mamy roczek i 2 dni. Ale no, to już koniec tego odcinka i jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. I dajcie znać w komentarzach, czy podobają Wam się nasze prezenty. Bo moim zdaniem mój jest bardzo fajny, ale mój jest lepszy.